Mama mówi, że dom jest jak małe więzienie. My go nie mamy. Jesteśmy domem sobie nawzajem. Mama powiedziała, że kiedyś da mi swobodę. Ona może wszystko, także sprawić, że będę wolna. Ale nawet wtedy będę chciała pozostać przy niej. Są pytania, których nie wolno zadawać. I tematy, których nie należy poruszać. Ale to nieważne. Liczy się jedno: musimy uciekać. Bambi idą po nas. Wiedzą, że nie schylamy się po to. Za co oni szarpią sobie gardła. Sądzą, że jesteśmy słabe i przy byle okazji próbują nas zgnieść. Moim obowiązkiem jest dać im nauczkę.